Brilux Creativ. Technika wykonania Vivace. Creativ Algantico siedemdziesiąt to klasyczne rozwiązanie w zakresie weneckich technik szpachlowania. Wyprodukowana na bazie wapna i mączki marmurowej masa szpachlowa Algantico siedemdziesiąt jest wyjątkowo dyfuzyjna i doskonale sprawdza się w pomieszczeniach mieszkalnych, a także lokalach reprezentacyjnych. Tutaj prezentujemy Państwu technikę wykonania Vivace, która pozwala tworzyć lekko plastyczne powierzchnie z mieniącym się połyskiem oraz wyjątkowo wyraziste dekoracje. Zaszpachlowane i zagruntowane podłoże zostało pokryte preparatem gruntującym Haftgrund E L F trzydzieści siedem dwadzieścia. W ramach pierwszej fazy dekoracyjnej równomiernie nałożyć na całą powierzchnię średniej grubości warstwę Creativ Algantico siedemdziesiąt za pomocą wygładzającej kielni ozdobnej. Natychmiast po zakończeniu aplikacji nadać materiałowi indywidualną strukturę za pomocą kielni do efektów Metallico prowadzonej falowymi ruchami. Nakładanie materiału i strukturyzacja powinny odbywać się od góry do dołu bezpośrednio po sobie. Po wyschnięciu oszlifować powierzchnię, usuwając zgrubienia za pomocą papieru ściernego o ziarnistości sto osiemdziesiąt, aż do uzyskania równomiernej struktury powłoki. Następnie dokładnie odkurzyć powierzchnię. W ramach drugiej fazy dekoracyjnej miejscowo nałożyć bardzo cienką warstwę Creativ Algantico siedemdziesiąt następującymi po sobie partiami. Należy przy tym dogładzać powierzchnię wzdłuż i wszerz za pomocą wygładzającej kielni ozdobnej, aby usunąć zbędny materiał. Kielnię należy przy tym stale utrzymywać w czystości, aby zapobiec powstawaniu wyżłobień. Po przeschnięciu około dwóch trzecich zaszpachlowanej powierzchni do uzyskania jasnych i ciemnych plam docisnąć materiał. W tym celu spryskać jednorazowo powierzchnię drobną mgiełką. Krawędź kielni prowadzić nieregularnymi ruchami od góry do dołu wzdłuż i wszerz, mocno dociskając ją do powierzchni. W ten sposób powstaje stosunkowo gładka powierzchnia o lekkiej strukturze z mieniącym się połyskiem. W celu uzyskania silniejszego efektu głębi i intensywniejszego połysku możliwe jest dodatkowe dociśnięcie powierzchni po upływie około piętnastu minut na odparowanie. W tym celu prowadzić krawędź kielni po powierzchni, zmieniając kierunek pociągnięć.
Opcjonalnie po całkowitym wyschnięciu powłoki można ją wypolerować. Zalecamy użycie tarcz szlifierskich o ziarnistości dwa tysiące, a następnie cztery tysiące. Zapraszamy do tworzenia nowoczesnych i innowacyjnych aranżacji z wykorzystaniem Creativ Algantico siedemdziesiąt firmy Brillux.